Od dawna najprostszym sposobem na hakowanie komputerów jest hakowanie ludzi, czyli korzystanie z różnych metod tak zwanej inżynierii społecznej. Atak socjotechniczny ma na celu pozyskanie strzeżonych haseł czy kodów bezpieczeństwa, które później pozwalają dotrzeć do potrzebnych informacji. W tym wyspecjalizował się między innymi jeden z najsłynniejszych hakerów na świecie, Amerykanin Kevin Mitnick. Jak w praktyce wyglądały jego działania?
Kevin zaczął swoją przygodę z hakowaniem dosyć młodo, bo w wieku piętnastu lat jako młody, ciekawy świata chłopak lubił podróżować autobusem, oglądając aglomerację miejską przez szklaną szybę, gdzie po krótkim czasie zauważył, że traci na to wszystkie swoje oszczędności, które musi ciężko zdobywać poprzez oszczędzanie właśnie swojego kieszonkowego, jakieś prace domowe. Podróżując pewnego dnia wpadł na pomysł, przeglądając swój bilet, że tak naprawdę, aby podróżować za darmo, potrzebuje kasownika i czystych biletów. Więc po krótkim czasie zastanowienia się podszedł jako młody chłopak do kierowcy i wykonał bardzo sprawnie atak socjotechniczny. Po krótkiej rozmowie kierowca o mało nie zaprowadził go do miejsca, gdzie można było zdobyć kasownik, który zresztą nabył po krótkim czasie. Następnie zauważył, że na ostatniej stacji zawsze kierowca wyrzuca czyste bilety, więc zdobył taki plik biletów i od tamtej pory mógł już podróżować no, całkowicie za darmo. I to wzbudziło w tym chłopaku tak naprawdę ciekawość, jeżeli chodzi o właśnie tego rodzaju triki, bo tak to wtedy dumnie nazywał. Zapisał się do klubu bodajże krótkofalowców, tak, i tam pozyskał informacje na temat wykonywania połączeń telefonicznych. Później analogicznie sytuacja wyglądała z kursem komputerowym, gdzie żartobliwie w artykułach często jest określany, że prowadzący, którego przyjął pod swoje skrzydła, później bardzo mocno tego żałował. <laughs> Natomiast później, jeżeli chodzi o rozwój jego historii, Kevin sam w sobie jest osobą bardzo medialną. Lubił się pokazywać w sieci jako osoba o wybitnych umiejętnościach, jeżeli chodzi o hakowanie, co niestety kończyło się często wpadkami, tak, bo tutaj zaliczył kilka odsiadek, <laughs> między innymi za włamanie do bodajże firmy leasingowej, później była przygoda z sieciami telefonicznymi. Jego największym włamaniem było włamanie do sieci D A R P. Sieć D A R P istniała od początku internetu, była to sieć przeznaczona dla wojska między innymi. Jego ciekawość była na tyle duża, że nawet po opuszczeniu więzienia, warunkowo opuszczeniu więzienia, w którym czasie miał zakaz korzystania z komputera, no nie było to w stanie zatrzymać jego ciekawości i wykonywał kolejne ataki nawet na tej przepustce, tak. Kevin w sumie finalnie doszedł do takiego momentu, gdzie musiał pracować pod zmienionym nazwiskiem, zmieniać ciągle lokalizację. Na domiar złego naraził się jednemu z ekspertów bezpieczeństwa, przez co w dziewięćdziesiątym piątym roku zaliczył kolejną wpadkę, gdzie znaleziono przy nim ogromną ilość kart kredytowych oraz informacje pozwalające na włamania do różnych systemów, przez co groziło mu nawet do dwustu lat więzienia. Finalnie zostaje skazany na niecałe cztery lata, pod takim rygorem, że nawet zabroniono mu korzystania z Walkmana.
Finalnie Kevin do dzisiaj pracuje w własnej firmie, zajmującej się bezpieczeństwem, natomiast jego poprzednie wpadki sprawiły taki efekt, że firmy zewnętrzne zaczęły się do niego po prostu dobijać, aby go zatrudnić. No tutaj w sumie dobre zakończenie jak dla Kevina, bo pomimo swoich młodzieńczych wybryków, no zajmuje się całkiem legalną pracą dzisiaj.
Obecnie duża część aktualnych ataków hakerskich dotyczy dostępu do social mediów czy kont bankowych. Coraz lepsze zabezpieczenia zmuszają atakujących do coraz bardziej zaawansowanych sposobów pozyskiwania danych. Do jakich metod najczęściej się uciekają?
Przeważnie są to ataki socjotechniczne. Dla przykładu kampanie phishingowe, czyli maile, es em esy, które nakłaniają nas do przekazania swoich danych, tak? I nie tylko, bo często możemy zauważyć na przykład działania mające na celu wpłacenie symbolicznej złotówki, tak? Nadawca źle zważył przesyłkę, dlatego nasza firma kurierska, która miała dostarczyć nam paczkę, domaga się od nas pewnego rodzaju dopłaty, tak? Finalnie skutkuje to w ten sposób, że autoryzujemy swoją tożsamość w innym banku za pomocą tego małego właśnie przelewu, gdzie dane dostępowe do tego akurat konta posiada już atakujący, przez co zaciągane są kredyty, o czym dowiadujemy się no dużo później, tak? I z przykrym skutkiem, bo niestety te odsetki już też swoje robią.
Prześledźmy ostatnie ataki na jeden z bardziej popularnych banków w Polsce. Próba przejęcia przez hakera środków pieniężnych ofiary zaczyna się od zdobycia jej zaufania, co wcale nie musi być takie trudne, jak się okazuje, prawda?
No tak, jeżeli chodzi o ostatnie ataki na banki tak naprawdę, bo tutaj z tego, co później weryfikowaliśmy, jest to atak nie tylko na jeden bank, ale okazuje się, że na kilka banków. Atakujący po pierwsze dzwoni z informacją, że na naszym koncie występuje przelew, który no nie do końca powinien być autoryzowany, tak, do osoby, która już zgłaszana była wcześniej jako przelewy na tak zwanej czarnej liście. Przez to no, atakujący wzbudzał swojej ofiary już zaufanie, no bo chce nam pomóc i pyta, czy autoryzujemy. No, no automatycznie mówimy, że nie i przechodzimy dalej do kolejnego etapu tego ataku, czyli atakujący wypytuje nas na temat ostatnich działań. Warto pamiętać też, że na przykład cztery ostatnie cyfry naszej karty płatniczej no nie są do końca anonimowe, bo możemy je zobaczyć na każdym rachunku, kiedy dokonujemy płatności za pomocą tej karty, także tutaj zdobycie niektórych informacji jest bardzo łatwe, na co nie zwracamy na co dzień uwagi. Przez to taki atakujący zdobywa nasze zaufanie. Tutaj warto posłuchać akurat jednej z rozmów telefonicznych z takim atakującym, który udało się nam nagrać z kolegą, kiedy taki atakujący zadzwonił do niego, tak, podając się za dział techniczny banku I N G. No i tutaj ten atak tak naprawdę pokazuje pewien proces, w jakim postępują hakerzy. Wcześniej wyglądał to w ten sposób, że atakujący włamywał się do systemu, pozyskiwał dane i później zacierał ślady, no i później przechodził do korzystania z tego pewnych korzyści, tak. Natomiast w tym przypadku mamy pewną złożoność.
Departament Bezpieczeństwa I N G Banku informuje, że rozmowa jest nagrywana.
Zostałem automatycznie połączony z panem przez system robotyczny. Proszę powiedzieć, czy mogę panu pomóc.
Dostałem informację, że ktoś próbuje wykonać przelew z mojego konta bankowego.
Dobrze rozumiem, że pan nie potwierdza tego przelewu i w dniu dzisiejszym pan jego osobiście nie dokonywał.
Nie.
W takim razie informuję pana, że osoba odbiorca, która jest określona na czarnym liście naszego banku jako oszusta. Właśnie dlatego ze względu na bezpieczeństwo przelew został automatycznie zablokowany. Proszę powiedzieć, może ktoś oprócz pana ma możliwość doprowadzenia tej transakcji bez pana wiedzy?
Nie.
Tylko pan posiada pełny dostęp do swojego konta, tak?
Tak.
Dobrze. W takim razie muszę złożyć wniosek o oszukańczych działaniach na pana koncie i tak samo zapytać, czy panu w ogóle jest znana osoba odbiorcy?
Nie.
Nie jest znana panu osoba odbiorcy, tak?
Tak.
W takim razie w dniu dzisiejszym prosimy pana oczekiwać na kontakt od policji odnośnie tej sprawy, ponieważ osoba jest poszukiwana już prawie dwa miesiące. I w tej chwili, zgodnie regulaminu banku, muszę złożyć wniosek, jak powiedziałem wcześniej, więc proszę powiedzieć, może pan gdzieś osobiście podawał swoje dane, może do jakiegoś portalu internetowego?
Nie.
Nigdy pan nie podawał swoje dane, tak? W ciągu ostatniego miesiąca.
Nie.
Dobrze, rozumiem pana. W takim razie prosimy pana na przyszłość pilnować, czy strona internetowa jest zabezpieczona przy tym, jak pan poda jakiekolwiek dane do tego portalu, ponieważ pan może trafić na stronę podróbki i w taki sposób stracić swoje dane. To jest panu jasne?
Tak.
Dobrze, i tak samo informuję pana, że w dniu dzisiejszym mamy osiem dziewięć podobnych zgłoszeń odnośnie przeniesienia środków do tego. Wszystkie jest powiązane z tym phishingiem, czyli wirusem. Więc muszę pana zapytać, czy mogła się zdarzyć taka sytuacja z panem, że pan otworzył jakiegoś podejrzanego linka, który przyszedł S M S-em lub może jakiegoś nieznanego maila.
Nie.
Super, prosimy pana nadal pilnować takie rzeczy, nigdy nie otwierać podejrzanych linków. W tej chwili sprawa będzie zgłoszona do działu technicznego do wyjaśnienia tej sytuacji. To jest panu jasne?
Tak.
Proszę powiedzieć, jeżeli pan ma jakiekolwiek pytania do mnie, proszę mówić w tej chwili.
Nie mam żadnych.
W takim razie z mojej strony to jest wszystko. Podziękował panu za współpracę z naszym bankiem. Miłego dnia panu i do widzenia.
Tutaj, jeżeli chodzi o tą rozmowę, podobną rozmowę zarejestrowała jedna z popularnych redakcji zajmująca się bezpieczeństwem. Zachęcam gorąco do obejrzenia tego materiału. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o to nagranie, no już od początku wiedzieliśmy, że jest to fake. Przez to przystąpiliśmy do nagrywania tak naprawdę tej rozmowy i chcieliśmy kontynuować dalej tą rozmowę. Niestety nie udało się nam nagrać całości, ale już z tego przykładu widzimy, że atakujący po pierwsze wzbudza ten strach w ofierze, tak? Następnie wyciąga pomocną dłoń, która pozwala na zablokowanie autoryzacji tych przelewów i w kolejnych krokach, podając się za bardzo profesjonalną placówkę banku, tak, przekazuje sprawę do działu technicznego, aby rozwiązać finalnie problem.
Mamy ostatnie etapy ataku socjotechnicznego, które są związane z instalacją oprogramowania na urządzeniu ofiary, I przejęciem nad nim kontroli. Jak to w praktyce przebiega?
Tutaj atakujący przekazuje telefon do kolegi z działu technicznego, informując nas o tym, że na naszym telefonie najprawdopodobniej działa złośliwe oprogramowanie, które autoryzuje te przelewy. No i dział techniczny musi się z nami połączyć, sprawdzić nasz telefon i usunąć finalnie to zagrożenie, czyli dla takiego, powiedzmy, mniej doświadczonego użytkownika takich urządzeń cyfrowych, no jest to dodatkowy plus, tak, no bo pozbywam się pewnego problemu, tak to musiałem sobie radzić z nim sam. Po kilku chwilach dzwoni do nas dział techniczny, całkiem inna osoba, więc już to a propos tej złożoności tego ataku. Wzbudza już kolejny tego krok ku zaufaniu do tej firmy, tak, już jesteśmy całkowicie nieświadomi i zaleca instalację oprogramowania ze sklepu danego systemu operacyjnego, czyli to już wiemy, że instalujemy żadnego wirusa pobranego ze strony internetowej, tylko instalujemy oprogramowanie ze sklepu, które powinno być dla nas bezpieczne. Tak naprawdę najczęściej jest to oprogramowanie służące do pomocy zdalnej, wykorzystywane troszkę w inny sposób. Tak naprawdę dajemy dostęp atakującemu do naszego urządzenia, przez to atakujący w kilka chwil zdobywa dostęp do naszego banku, autoryzuje przelewy, zmienia dane logowania do poszczególnych serwisów, gdzie sam uzyskuje do nich dostęp.
Podsumowując, w jaki zatem sposób ustrzec się przed takim atakiem hakerskim? Jakie powinniśmy zastosować systemy zabezpieczeń?
Jeżeli chodzi o zabezpieczenia, no to tutaj warto pamiętać o stosowaniu odpowiedniej polityki haseł, odpowiedniej złożoności haseł. Następnie, jeżeli jest to możliwe, korzystanie z metod podwójnej autoryzacji. Warto też pamiętać o częstych aktualizacjach naszych urządzeń. Te aktualizacje najczęściej dotykają właśnie tej warstwy security, która pozwala uchronić nasz sprzęt. Natomiast warto też pamiętać, że technologia nie stanowi panaceum, czyli po prostu powinniśmy być czujni, tak? Jakie akcje wykonujemy. Jeżeli chodzi o samą technologię, tutaj mogę śmiało stwierdzić, nawet podczas zajęć tutaj na W S B ze studentami, kiedy testujemy różnego rodzaju oprogramowanie, strony internetowe, bo tak wygląda też proces przygotowywania tych młodych ludzi do pełnienia tego zawodu, że mamy dostępny coraz szerszy wachlarz usług zabezpieczających tych użytkowników, to osoby korzystające ze sprzętu czy też z sieci. Natomiast w połączeniu z atakiem socjotechnicznym żadne zabezpieczenie nie jest w stanie nas uchronić, bo tak naprawdę, tak jak w przypadku tego banku, to my pozwalamy temu atakującemu na przejęcie kontroli nad naszym urządzeniem, czyli nawet tutaj bardzo inteligentne rozwiązania no nie byłyby w stanie przechwycić tej akcji jako ataku. Tak. Czyli chcąc czuć się bezpiecznie w sieci, pamiętajmy o tym, że technologia nie jest w stanie nas w stu procentach uchronić i jednak powinniśmy być zawsze czujni i weryfikować osoby, którym przede wszystkim powierzamy nasze dane.